Halo, halo, hej, cześć, dzień dobry wam wszystkim ludzie, z tej strony Kzakiz, zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy Grand Theft Auto cztery. E, słuchajcie, zacząłem tutaj... Mm, <laughs> co, no coś tu zobaczyłem, jakiegoś gościa, tutaj taką e, niebieskiego, zobaczymy, co będzie chciał od nas.
How you doing?
Good. Thank you very much.
<laughs> Good. Yes, comrade, I am doing good. There is no I, there is only we. <laughs> It is a glorious system, comrade.
Excuse me?
<laughs> You're excused, comrade. You're excused. Now go and mine salt for fifty years. <laughs> I'm a rich dick, friend.
You're a dick.
I'm young and rich and loaded. Tell you what, have a hundred bucks on Uncle Sam, Benjamin motherfucking Franklin. Freedom! This coke is okay.
Okej, darmowa stuwa, fajnie. E, więc tak, e, lecimy na, do Michelle. E, dzwoniła do nas w poprzednim odcinku, e, żeby, bo chce z nami się na randkę umówić, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc jedźmy do niej. No i zobaczymy, no. Dobra, teraz tak, tu Roman, tam.
Niko, Bleeder has me cornered in the court, under the L train on Firefly.
What does he want?
Oh, I can't think what he could possibly want, or why he'd be pissed off, can you?
Nie ten przycisk. Już włączam sygnały, Roman, już jadę.
Come on, guys, let's be reasonable.
Spokojnie, ja już włączyłem sygnały, już jadę. Jedziemy, jedziemy, dobra. Pamiętajcie widzowie, że dziewczyny są chwilowe, a życia yy, ten. Na zawsze, więc yy, pamiętajcie. Jebać rand. Brat ważniejszy, tak? Oh shit! Dobra. Yy, to jebać, że uszkodziłem. Jedziemy go ratować. Skurwysyny, zostawcie mi Rona. Oh shit. Dobra. Gdzie on jest? Tu jest, dobra. Yy, przeskoczymy. Chuj. Dawaj. Niko. Opa. Dobra.
Listen, Dardan is a good friend of mine. It was a misunderstanding.
Hey! Shit! There he is! Keep on fat boy here and I'll talk to him! Our problems with your cousin.
I told you to stop. Now it's too late.
No dobra. Pobij Blendara. E, czekaj, nie tego. Prawy przycisk myszy, aby zablokować. Przytrzymaj. Prawy przycisk myszy. Naciśnij lewy przycisk myszy, aby wyprowadzić cios, aby... Yy, aby wyprowadzić cios, wyprowadzić i coś tu było jeszcze. Oh shit, dobra, czekajcie. Tak. O, dobra, nice. No. Możemy zrobić na przykład taki.
O, kurwa, dobra, nice. O, shit, dobra, źle wyczaiłem.
You are a bitch just like your cousin!
Nice.
That is what we think of your debts! <laughs>
Trzeba je zablokować, no właśnie, zauważyłem. Kurde, no.
Screw you, asshole! I will beat you like I beat your cousin!
O, ale mu z buta sprzed. Dobra, pomóżmy Romanowi. Roman, kurde, ale żeś się wpakował.
You all right, cousin?
Yeah, fine. Fucking loan sharks, man. If one more of these gangsters tries to... Speaking of shitheads, here's Dardan. Come on, my car is over there. Let's get him. You drive. I don't feel so good.
Dobra, lecimy. E, wsiądź do samochodu, Roman, gonimy Dardana. No to chodź tu. Dobra, trochę ludzi przestraszyłem, ale ciul. E, Shotguna oczywiście mam z tego radiowozu jak coś. Więc e, na pewno się może przydać. Dobra, goni do Dardana. Czekaj, sobie skupić się na pojeździe przeciwnika.
These guys think that they're better than me. They think they can fuck me around and beat me up because there are more of them.
O, zajebiste, kurwa, no. Jebłem. Dobra.
Not any longer. Me and you, Niko. Me and you are going to show them. Fucking Dardan smashing my fucking stuff. Who does he think he is? Just some fucking petty Albanian hood.
Spokój się, Roman. Już świruję. Oh, shit!
If I wanted to buy a stolen T V, I go to Dardan.
Kurwa, nie wiedziałem, że będzie skręcał.
Who does he think he's fucking with?
Dobra, jedziemy.
Bellic Enterprises, that's who.
I teraz na lewo.
We're going to the top, Niko. The top!
Jezu Chryste, jak on prowadzi?
For now, let's just try to survive, cousin.
Kurwa, czerwone idioto jest, no. O, teraz zielone, okej, to już rozumiem. Co ty idioto robisz? Miałeś czerwone. Ja pierdolę, co za łeb. Dobra. Dur, Dardan, Boże, nie, nie lubię takich ciężkich imion. Niko jest prostszy i Roman, no ale cóż. Jedziemy. Dardan, stój. Ja chcę cię tylko zajebać. Nic więcej. No, dawać, dawać. E, rzeczywiście tutaj też przyciszę ta gierka. Mam nadzieję, że teraz mnie lepiej jest słychać. Kurwa mać, no jebłem. E, może trochę... O, tak będę. Dobra. Dardan, chodź tu. Ty śmieciu. Dobra, pod prąd pojedziemy, bo co? Nic nie jedzie, to można jechać. Ten to nawet przednik przez ten, zajebiście. Oh shit. Kurwa, kurwa. Pierdolona ściana. Dardan. Ty śmieciu.
Dardan is stopped. He's trying to get away on foot.
Chodź tu!
Get the fuck away!
Kurwa mać, dobra. Ach, poczekaj tu, Roman, ja się tym zajmę. Chodź tu, śmieciu. Dobra, czekajcie. Weźmiemy, dobra, bierzemy łapy i będziemy walczyć. Albo chuj, weźmiemy moją pałę do bicia. Będziemy bić ludzi. Dobra, chodź tu. Chodź tu, szmato.
Dobra. Nice.
There's what we owe you, Dardan.
Tak jest.
Nothing else.
Dobra. Dla pewności. Dobra, weźmiemy sobie ten nóż. No i dobra. Można lecieć. Jestem bardziej niż pewny, że nie żyje. Dostał kulkę w łeb, jeszcze shotguna, więc myślę, że nie przeżył tego. A jak przeżył, no to nie wiem, kim, kim jest, że przeżył. E, dobra, muszę tu przeskoczyć. Tu, tu.
Dardan ain't a problem for you no more, cousin.
Nice one, cousin. Drive back to the depot. These bruises are starting.
Dobra, jak tu będzie ten, jak tu trzeba jechać? Tak. Okej. Zawieź go Romana do garażu. Oh shit. Pasek.
These men, these Shylocks like Dardan, they always try to squeeze you for everything.
I taksówkę, o tak.
A man in Europe, another Russian. Bulgarin.
Kurwa, że auto się dymi, muszę uważać.
He lived on the Adriatic, believed I owed him money when I did not. It made my life impossible. There was no avoiding him.
Did you deal with him like you did Dardan and Bleeder?
He had too many connections for that. I had to leave. He is one of the reasons I came here.
Kurwa, że nas nie gonią, też hit, hit.
And to see your cousin, of course.
Of course.
We will have no more problems from now on, cousin.
No, Michelle.
It is all plain straight to the top for you and me.
No, to mogę numer. O Jezus, dobra, czekaj, to pomyliłem ten, czytaj.
We will see if things are that simple.
Niko, gdzie się podziałeś, Niko? Nie mogłem cię znaleźć, coś ważnego zatrzymało, jesteś zamieszany w jakieś sprawy z złymi ludźmi? E, dobra, później tam gadamy i lecimy.
Thank you, cousin. I'll see you later.
No, no, trzymaj się tam, Roman. My jedziemy do Michelle. Zadzwońmy może do niej, co? Książka Michelle, zadzwońmy.
Hi, you've reached Michelle.
Kurwa, to nie dodzwonimy się. Dobra, no to jedźmy na tą randkę już. Niestety tutaj nas zatrzymał yy, Roman. Ja oczywiście na odcinek będą dwie, cztery, trzy, cztery misje robione na odcinek, więc myślę, że tak. No zależy ile będzie czasu, tak? Też tutaj gierka też dobrze rozbudowana jest, więc tutaj też jest, wiadomo, pierwsza randka. W miarę upływu czasu poznasz w Liberty City nowych przyjaciół i dziewczyny chętne do rom- romansowania. Będziesz mógł wybrać się z nimi na... Zajebiście. A ja umiem szybko czytać. O tak. Będziesz mógł bawić się wspólnie z nimi przy różnych grach, oglądać występy kabaretowe lub przedstawienia komediowe. Spoko. Coś jeszcze? Co mi chce gra powiedzieć? Czytywanie.
Każdy poznany znajomy będzie miał swoje ulubione miejsce i znienawidzone sposoby na spędzanie wolnego czasu. Okej. A to co? Jakieś bronie? Wiele swoich przyjaciół będzie posiadało specjalne umiejętności lub zdolności, które mogą okazać się przydatne. Pocza- Począwszy od zaopatrywania cię w broń palną do dostarczenia bomb, które mogą ci uporać się z trudno dostępnymi przeciwnikami. O kurwa, ale jebło. Czekaj, to ja to sobie wyłączę. No, dobra, w końcu cutscenka.
Coming! Who is it?
Hey, it's Niko.
Hey, I'm just finishing my hair. Come in.
Thank you.
I'll be with you in a minute.
Did you just move in?
Tutaj też fajny detal, że oni e, nawet lustro odbili.
Why?
All your stuff is new. Some even still have tags on.
Yeah, well, I like things clean.
I can see that. But, uh, everything is new.
Yeah, I'm kind of obsessed with cleanliness. Things get on my nerves and I just throw them out. O C D or something?
Oh.
So, where are you taking me?
Uh, you look good.
Oh, thanks.
Mhm.
<laughs>
I don't know. Uh, I'm new here. I thought maybe we could go to the, uh, fun fair.
Yeah, great! Let's go! Love the fun fair. Actually, we call it, um, carnival here. Just a little difference. Uh, whoop-de-doo.
Dziwnie się zachowują. No ale dobra. Zabierz Michelle do wesołego miasteczka. Pewnie.
So, Niko, why couldn't you come on the date earlier? What happened?
Roman got himself into some trouble. I had to help him out.
No właśnie, Roman ważniejszy od ciebie.
Really?
No to.
Does Roman get himself into a lot of trouble? Is he involved in criminal stuff?
Roman? Huh. He's made some mistakes, got involved with people he shouldn't have, but really he is a legitimate businessman.
What about you?
I'm just trying to make the right decisions.
Ups. Nie planowałem tego akurat. No ale dobra, jedziemy. O, Sprunk. Sprunka to akurat kojarzę z G T A pięć, chociaż G T A cztery wróciło jako pierwsza.
This isn't fun!
I feel sick.
Dobra, cicho tam, Michelle. Ja tu jestem najlepszym prowadzącym, kurde.
Uh, hey, Niko, the carnival isn't open. I think they're gonna turn it into a big Las Venturas-style theme park.
O, Las Venturas, no ciekawe.
Oh, there's a bowling alley up here. We should play.
Cool. Let's go bowling then.
O Boże, kręgle, nienawidzę kręgli. No ale dobra, pójdziemy. Tu jeszcze sobie mołotowe wziąłem, więc yy, nieźle, nieźle.
Hey, pay attention when you walk.
Kurwa mać, no. Ją na chwilę zostawić, czy ona się już kurwa zgubi. O, tu możemy popychać, nieźle. Chodź tu. I dawaj, biegniemy.
Thanks for taking me out. I haven't been on a date for a while. I'm kind of lonely here.
I thought you were doing me a favor by going out with me. You're the local.
I'm not a local in Liberty City. I came here from somewhere...
Where?
Oh, the Midwest. <laughs> You probably know more people. Great, we're here. I'd like to play a few frames, wouldn't you?
More assholes, maybe.
Yy, tu, dobra. Yy, dobra, no to dawać.
Welcome to Liberty Lanes. We have a lane.
Yy, dobra, weźmiemy sobie ten pierwszy.
This is it.
No dobra, yy, poruszenia się, lewy, żeby ustawić się do pozycji rzutu. Aby rzucić kulą jednym ruchem, przyciągnij myszkę do siebie i natychmiast pchnij ją do przodu. Kiedy kula znajdzie się na torze, może używać myszki do drobnych. Okej, do siebie i bum. Dobra. No trochę chujowe ustawienie, ale nieźle, nieźle.
I'm sorry, but I'm pretty good at bowling.
Troszeczkę bardziej damy sobie w prawo. O. I bum. Powinno być git. Nice.
All down eventually.
Dobra.
Don't get a gutter.
Zobaczmy, jak ona sobie poradzi. Pewnie ona coś zrobi tego. Strajka, ale... Uff, blisko było.
Hey, that's pretty good.
Here we go.
Ale i tak. Trafi jedno, to może drugiego nie trafi, więc ja mam jakieś większe szanse na to. No właśnie.
Not quite. I'm not great at life, but I bowl like an angel.
Dobra. Jeszcze raz. Okej. I point. Nie, czekajcie. Aha, tak. Dobra. Uwaga. Nice, strike.
I like that.
O to chodzi.
Go in the gutter ball.
Now you're talking.
Mamy dwadzieścia, nieźle. A, ostatni został.
Nearly a strike.
Może nie trafi.
Knock those pins down.
Szczerze, te kręgle źle wyglądają. Dobra. No, też. Nie traf. E, trafi.
I got it.
Good luck.
Nie wiem, kto wygrywa, tak wam powiem szczerze. Ale dobra. Dobra, troszeczkę tak. Przygotujmy się i boing. Kurwa, no jeden został, no nie wierzę.
Okay, not bad.
Śmieć akurat się nie chciał ruszyć.
Here you go.
Dobra. Trochę tak. Trafi czy nie trafi? Trafiłem.
Got there in the end.
Nice.
Come on!
Jak tu wyniki? Okej. Uff, już myślałem, że strajka trafiła.
There's nothing to it.
Ale trochę obsrany byłem.
Здесь есть девушки и помоложе.
Mm.
Well done, you got some.
Niestety nie miała farta.
Watch this.
Dobra, bardziej tak. I zium, zium. Oj, oj. Kurde, no ostatni, no ja nie wierzę.
Well, that's most of them gone. I'm sorry, but I'm pretty good at bowling.
Moje szczęście. Ja pierdzielę. Dobra, w tą stronę bardziej. Chociaż nie wiem, czy trafię. O, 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 o. Boink.
Not bad, a spare.
Here goes.
pięćdziesiąt dziewięć, nieźle.
This is it.
No dawaj, dawaj. Uuu.
Ooh, I'm sorry.
Chyba pięć tur możemy tylko maksymalnie zagrać, więc no.
I'm not great at life, but I bowl like an angel.
Dobra. I co? Znaczy co? Oh shit. No trochę misklik, no nie powiem, że nie.
Here you go.
No i tak, dobra. Cyk. Dobra, o, o. Mhm. U, dobra.
A spare.
O, dobra, trafiłem.
Gotta be pleased with that. Watch this.
Co jest znowu ja? Dobra. Zium. Kuźwa, no jeden, no oczywiście.
So close.
E, prawie setkę osiągnąłem, nieźle.
Don't get a gutter.
Dobra, to ja wam pozwólcie, że na razie coś sobie sprawdzę, bo ona i tak będzie na razie
Better not be playing
Here we go!
rzucać. Więc ja sobie szybko sprawdzę jedną rzecz. Oczywiście nie na kompie. Tutaj na razie
Nearly.
tego nie widzę.
Good bowling, Niko.
Wygrałeś tę partię. Dobra. To wracamy.
You're good, Niko. That was fun. Will you take me back home now?
I'm not going to make you take the subway. Let's go.
Dawaj, chodź. Michelle. Siema.
You caught me in a bad mood, asshole.
Nie, dobra. Kochanie ludzi coś, to jest coś pięknego. O, policja.
So, you don't know many people here in Liberty City? No boyfriends or husbands or anything?
No, I guess I'm married to my job.
Well, what do you do?
Wie co?
What do you...
Ja bym tu jeszcze może gierkę podgłosił. Dźwięk. Może taką jedną. O.
Come on, I asked first.
Dobra.
I work with Mallory. What do you do exactly? So what are you doing here in Liberty City, Niko?
I jedziemy.
What's anybody doing here? I don't know.
I think you do. There must be something that made you leave your home and come here.
Roman's bullshit stories, maybe. I just felt like I needed a new start.
There's nothing else about Liberty City then?
Dziwnie ona gada, tak szczerze.
Just Roman?
Maybe there is more to this place.
Kurwa mać, no jebany chuj.
I'm not sure yet.
Wiedziałem, żeby nie wymijać i co i chuj. Dobra, jedziemy. Na szczęście jedną gwiazdkę też trzeba łatwo jest zgubić. Gdybym miał kurna gubić pięć. Nawet sześć, tu jest, o jest. Dobra, odwieźmy ją. I tutaj na lewo. O kurde, jaki drift. No i dobra, zgubiliśmy, więc akurat fajnie tu się szybko gubi. Dobra, odstawiamy ją.
That was nice. I'm really interested in seeing you again.
Yeah, that would be good. I'll give you a call.
Please do, Niko. See you soon.
No, no. Trzymaj się tam. Dobra. Strzel. Dobra, jeszcze wykonamy sobie jedną misję. Ja jestem pewny tego. E, możesz teraz rozmawiać się z Michelle, od tego czasu zadanie na wyciągnąć ci na randkę. Także można zaprosić Michelle. Wystarczy do niej zadzwonić. Istnieje taka możliwość anulowania spotkania, które było już wcześniej zaplanowane. No. Jak widzicie, to też można. Dobra. My jedziemy do Romana. Roman gdzieś wyczuł. Dobra. Dawaj, jedź.
Tak, sporo ludzi jest, tak szczerze. No ale dobra. Kolejna misja, odpalamy. <laughs> Ten to jak kurwa poleciał. Łatwy kurs. A, jak mówi, że łatwy, to nie będzie łatwy.
Come on, Vlad.
Dobra.
Forget about the fat serf.
Ugh, Vlad, shut up.
But he's a serf, and you're a countess. Uh, talking about serfs.
Oh, hey, Niko.
Where's Roman?
<laughs> Good question.
Hey, yokel, your dumb cousin isn't here. Go get me a coffee.
What?
Get me a fucking coffee! Come on, I'll get you one. What? You keep staring at me. I'll burst one of your eyeballs. Gorgeous, this guy's a fucking creep.
Give him a break. He's new in the country.
I can see that. Did he walk here from nineteen eighty-five?
Yeah.
Excellent. Now stop fucking staring at me. I mean, I know I'm good looking and everything, but come on.
Tak, jesteś brzydszy, kurwa.
Uh, hey, Mallory.
Ale chuj.
Hey, man.
Hey.
<laughs>
<laughs> About time.
Vlad, Vladdy boy, what's going on?
Roman, Roman boy, you tell me what's going on.
Nice aftershave. What is that? Sex pest?
No, it's where is my fucking money?
I, I had it. I, I had some of it. Then those Albanians you said you would deal with came and smashed my computer.
So it's my fault?
I, I didn't say that.
Good.
Anyway, Niko dealt with him. Broke Dardan's arm, then beat up a couple more. Then we teach them a real lesson.
Is that so?
Honey.
I tell you what, while you don't pay, maybe you and Niko can do me few favors.
Sure.
Good.
Boże, ale tu widzę taki trochę spadki klatek, tu widzę
Why not?
Later, Vlad.
teraz.
What?
The phone's ringing.
Hey, yeah, okay. No, I, I can't do it. My cousin will do it. Yes, he can drive. No, he's not a cop. His name is Niko. He'll be right over. Niko, sorry to ask, cousin. Can you go pick up Jermaine, one of my regulars? He's over on Rotterdam Hill on Mohawk Avenue.
Whatever.
What was this all about?
Niko came in looking for you, and Vlad told him to get him a fucking coffee, and Niko didn't want to.
Coffee? What was he thinking?
I know.
Wsiądź do samochodu Romana. Dobra. Ruszajmy. Jedź do Rotterdam Hill i spotkaj się z klientem Romana. Roman, ja nie obiecuję, że ja ci tej fury nie rozwalę, nie? Ale no. Ja siebie akurat znam i ja wiem, że rozpierdolę tą furę. Bo ja tak umiem jeździć, jak nie umiem. No ale dobra. My wyruszamy. Oj, sorry. Tutaj, tutaj, o. No tak, zapomniałem, że to nie G T A pięć, nie powiększę sobie mapy. Pewnie jakoś można, ale jestem tępy, więc...
No ale cóż, dobra, dojechaliśmy. Halo, kliencie, zapraszam tu do mnie. To ty jesteś tym Jeremiaszem, czy jak ci tam kurwa? Chyba tak.
Thanks for coming. Can you take me over to Masterson Street?
Kurwa mać, no nie wierzę, no.
Masterson Street it is, Jermaine.
Akurat oni tu stali, no nie wierzę. O, kurwa drzwi. Mm. Chłop stracił, nieźle, nieźle. Dobra.
Shit, I thought Roman was gonna pick me up. I need someone I can trust for this run.
O, to mi nie warto ufać.
I'm Roman's cousin. If you can trust him, you can trust me.
Ah, uh, he told me about you. You're Niko, right? The hotshot ladies man cruising around the Mediterranean, breaking hearts and making millions?
Kurwa, no widzą mnie. Nie, spierdalać.
Yeah, <laughs> I traded in the yacht for this cab. <laughs> That's exactly the kind of bullshit I can imagine Roman making up. You've got to give him credit for his imagination.
Kurwa, no. Pojebie mnie.
Yeah, you got it. I had a feeling you sounded too good to be true. The question is, are you willing to get your hands dirty?
Pierdalać ode mnie, kurwa mać, no.
My hands haven't been clean for a long time.
Dobra.
Being here in Liberty City is just making
Już to.
That door isn't meant to be open. Wait here while I take a look.
Każda osoba zauważona w trakcie popełnienia przestępstwa będzie ścigana przez policję. Kurwa mać, no nie wiem co mówi te.
The cops are on to me. Get us out of here.
Dobra. Zrobię, co będę mógł.
I ain't going down, man. Get rid of this heat.
Pojedziemy ten. I Iwani? Dobra. Jadymy stąd. Tu policja. O kuźwa, dwie gwiazdki, pojebało was? Dobra, musiałem tam...
Shit, man, you gotta lose these cops.
Uspokój się. Wiem, co robię. Tu oczywiście. To jest, znaczy co? Dobra. Nie no, tamto nie zaja... No kurwa, ma no nie.
Roman's not gonna like that.
Kuźwa.
Oh, shit!
Dobra, zajedźmy tu. I tutaj. Tam jakiś ten na plaży, ale to ich jebać.
I don't think they see us. Now, if we can stay out of their sights for a little longer, we'd be all good.
Ej, chłopie, a co sądzisz, żebym ci utopił, co?
That's a weight off my mind.
Dobra. Uwieź policję, zawieź y, Jeremiego na Gibson Street. No dobra.
So what brings you to Liberty City, Niko?
Roman, I guess, and some other things. I'm looking for something.
Good luck finding them. How's the hunt been going so far?
It has not really started yet. I'm getting settled in, you know. Roman has had some issues with loan sharks that needed to be resolved. <laughs> There's this asshole called Vlad, who he owes money to as well.
Good luck with that.
No, dziękuję, dziękuję ci. Jeremi. Jesteś dobrą, jesteś spoko mordą. Myślę, że polubi, się polubimy. Dobra, jedziemy.
Co tu mamy? Że kazałeś mi tu przyjechać.
Okay, we're here. Thanks, man. Keep looking after Roman, all right?
Dzięki warsztatowi Paint Sprayu możesz zgubić pościg. Jedynym warunkiem jest to, że policja nie może cię zauważyć. Trzy godziny twój pojazd zostanie tak tam naprawiony i przemalowany. No spoko. No dobra widzowie. Ja mam nadzieję, że ten odcinek się podobał. No i co, ja będę leciał na następną misję, od razu będę kolejny odcinek nagrywał, więc... No dobra, jeszcze zadzwoń, niech zadzwoni.
Roman, I got your friend Jermaine where he wanted to go.
Good, Niko, thanks. I can talk. See you soon.
Dobra, no to co? My się widzimy w następnym. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!